A więc widzicie, <clears throat> i tak to wyszło. Witam was bardzo serdecznie w Minecraft Pochmurna Przygoda. No to no co ja mam mówić, no. Jest jak jest. Akurat tu mam trochę oszukane, ale mam nadzieję, że zrozumiecie, no bo jednak jakby to nie były typu śnieżne albo pustynne, to bym to usunął. Ale mapę bym sobie zostawił. Ale jakby to była na przykład, <clears throat> nie wiem, wszystkie inne, to bym jednak usunął skrzynkę, więc dlatego. No to co no? Fajnie by było mieć... Było. <clears throat> No dobra. Fajnie by było mieć... O, na przykład... Patrzę. Ej. Zapomniałem, że to nie ten... Ej! Ej. A co jakby tu zrobić bazę? To trzeba jakoś zaznaczyć. Czekajcie. Czy widać to na mapie?
Co to jest to czerwone? Dobra, o, niedaleko czerwonej kropki. O, to jest lawa. Dobra. Witam was bardzo serdecznie. Zapomniałem już o tym powiedzieć na samym początku. I też zapomniałem powiedzieć, żebyście zostawili oczywiście suba i lajka, żeby było więcej odcinków z tej serii. I mam nadzieję, że w sumie nie wiem jeszcze, że to nie będzie tak jak z innymi seriami. <clears throat> Czyli, że właśnie nagrałem jeden odcinek i koniec. Nie, ja mam nadzieję, że to tak nie będzie, ponieważ już Grzesiowi, dobrze go znacie już mu mówiłem że to możliwe, że wyjdzie, że to już będzie, nie to tak jak wcześniej. W ogóle tutaj pozdrawiam Grzesia, bo to on, się go spytałem, jak się ma nazywać ta seria. I on właśnie miał do wybrania ode mnie albo podniebna, albo podchmurna. Nie, pochmurna albo podniebna. Podniebna albo podchmurna miał do wybrania. No i wy już dobrze wiecie, jaką wybrał. Ale dobra. No więc i tak to wyszło. I jestem teraz tutaj. Gram jeszcze na 1.20, więc od razu mówię, tu was bardzo przepraszam, że nie ma tej najnowszej wersji. No po prostu na telefon trochę dłużej się to pobiera, nowsza wersja. U mnie jeszcze nie ma, więc no i to jest cały problem.
No i to jest węgla. Czekajcie, ja sobie wykopię kamień na... Dobra, już mam. Więcej drewna wy nie mieli? Ludzie. To już jest przesada. Te tutaj itemy robią bye bye. Nie pytajcie. Pewnie te itemy i tak spalę niedługo. 7 minut, siódma minuta filmu i co mam? Kamienne rzeczy. Umieć. Czego szukam? Oczywiście, że wioski. Czy ją zlutuję? Oczywiście. Czy ją zniszczę? Nie wiem. Co jest? My na takiej wyspie jesteśmy w sumie. Wow. Coś zacina. Miś! Misiek! English or Spanish? Haha, przegrałeś, wygrałem. O! English or Spanish? A! A, bo tu był dziesiak. Nie, on mnie goni, nie. Daj mi spokój. U, a jakby w tej górze zrobić bazę tylko od drugiej strony? Ej, widzicie gdzieś misia? Dobra, odpuścił mi.
Ej, tu by mogłoby być fajnie. Au! Czekaj, gdzie jest ta lawa? Jakby tu zrobić tak w skale? Ej, dobra, robimy bazę w skale. Taka fajna będzie. Ale na razie robimy taką jamę. Gdzie ja znajdę łóżko? I zrozumcie taki widok na to. Wiem, że mało co widzicie, ale... O.
Słuchajcie, widzimy się, jak będzie już dzień. Siema. Witam z powrotem. Wyrzuciło mi całego Minecrafta. Ale chyba się zapisało, bo nie wiem. Błagam, żeby się zapisało. Jest noc i się zapisało, dobra. To widzimy się, jak będzie dzień już. Dobra, chyba już jest. O, już jest. Nie, nawet potworów dużo nie było. Ej, dobra widzowie, słuchajcie mnie. Macie do wyboru, napiszcie w komentarzach. Albo tutaj mieć bazę, czyli opcja druga. Czy tutaj wszystko tu odśnieżyć, tu wszystko i tu zrobić bazę. Albo tutaj, znaczy w sensie, że nie w skale, tylko tutaj usunąć wszystko i tu to jakoś wygładzić i taki domek. Napiszcie w komentarzach opcja 1 domek tutaj, opcja druga tutaj piękny domek w skale i tutaj w jednej i drugiej opcji na pewno będziemy się pozbywać tej oto górki. Więc od razu mówię. Dobra. Dobra, ja bym poszedł do jakiejś kopalni już. Dobra, baza jest na 20. Czekajcie, zapiszę se. Długopisu nie mam!
Wait. Długopis! 220. Na czacie nie mam po co zapisywać. Dobra, lecimy! Stój! Słuchajcie, to jest ten niedźwiedź. Kości, strzały tam są. Dzisiaj się wybieramy o tu. Tutaj w prawy narożnik. Jo, hałasujcie głośniej tam. Zawsze, gdy ja nagrywam. Życie, no. Wiecie co, nie, ja dzisiaj pójdę do jakiejś kopalni. Pozwólcie mi, że poza odcinkiem poszukam sobie. Zrobię całą mapę. Poza odcinkiem to zrobię. Tu nie ma. Ty, ale duże te zaspy. Jest wielkie już.
Dobra. Kordy mam zapisane, więc jak coś, to jest git. Nie, to jest miedź. Czyżby tu jest kopalnia? Ja się właśnie dziwiłem, czemu mnie tak zlagowało. O! Ten jeden gracz, który się boi dźwięków z Minecrafta. Aktualnie, jeśli chodzi o moją serię teraz, którą mam. Yo! Ale fajne drzewo! Yo! Jakie białe! Yo! Ale fajne drzewo! To baza jest mniej więcej gdzieś tam. Dobra. Ale mam lagi. Dobra, już rozpoznaję, gdzie jestem. Ale powiem wam, że naprawdę to o tutaj jest taka, widzicie, taka mała ten. Ja myślę jeszcze o opcji trzeciej, żeby tutaj było coś było. Typu domek na przykład. Napiszcie w komentarzach, jaka opcja. Jeden domek tam obok mojej bazy, gdzie mam drugi w skale tam niedaleko obok. I trzeci o tutaj domek. O, już widzę bazę. Już miałem patrzeć na kordy.
To chyba tyle w dzisiejszym odcinku. Życzę wam, żebyście zdali teraz w tej klasie. Chyba że ktoś już jeszcze nie chodzi. Już nie chodzi. Ale i tak, żeby wtedy, żeby miał miłego dnia po prostu. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie. Wytłumaczcie mi, czemu to zawsze nie wychodzi. Jak ja mówię na razie, to to mi zawsze właśnie tak chowa się. Dobra, więc trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie.